Odejdź ode mnie. Halo? Tu dziewięćset jedenaście. Halo? Gdzie jesteś? To się nie dzieje. To się nie dzieje. Nie, to się teraz nie dzieje. Proszę, proszę, pomocy. Jesteśmy nad Apple River. I jakiś facet właśnie pociął jakieś trzy osoby. To miał być miły dzień nad rzeką. Upalne lato wszystkim dawało się we znaki, a woda przynosiła przyjemne ochłodzenie. Nikt nie mógł spodziewać się jednak, że ten jeden dzień zapisze się w historii na wiele kolejnych lat. Nikt nie mógł wiedzieć, że to, co zobaczy tego dnia, zostanie w nim na zawsze. W promieniach słońca odbijających się w tafli wody widać załamanie, kiedy błękit zaczyna przechodzić w krwistą czerwień. Ktoś krzyczy, ktoś biegnie przed siebie, ktoś próbuje wydostać się na brzeg, kiedy jego ciało pokrywa krew. Panuje chaos. Co stało się trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nad rzeką Apple? Lato w Wisconsin jest piękne i bardzo gorące. W czasie największych upałów mieszkańcy szukają więc sposobów, żeby choć trochę się ochłodzić. Ci, którzy mieszkają w okolicy rzeki Apple, chętnie korzystają z jej uroków. Woda daje upragnione wytchnienie i sprawia, że wysoka temperatura staje się łatwiejsza do zniesienia. W każde lato można spotkać tam całe grupy przyjaciół czy rodzin, które pływają na pontonach, rozkładają się na trawie i odpoczywają w cieniu drzew. Właśnie taki plan na popołudnie miał Nicolae Miu z żoną i przyjaciółmi. Cała grupa świetnie się bawiła, kiedy zorientowali się, że telefon jednego z nich zaginął. Musiał zgubić się w czasie spływu na pontonach lub zabawy w wodzie. Nicolae postanowił go więc poszukać. Niewiele myśląc, zabrał ze sobą maskę do nurkowania i ruszył na poszukiwania. Wchodząc do rzeki, rozglądał się dookoła. Szukał telefonu też na dnie. Kiedy po raz kolejny zanurkował i wynurzył się na powierzchnię, zobaczył, że przygląda mu się grupka nastolatków, którzy stali zaledwie kilka metrów dalej. Mężczyzna wiedział, że mogą być pijani. Tak wyglądali, jednak postanowił zaryzykować. Miał przeczucie, że właśnie tam znajdzie telefon swojego przyjaciela. Nie spodziewał się jednak tego, jak potoczy się ta rozmowa. Zapytał ich, czy widzieli zagubiony telefon, ale zamiast odpowiedzi usłyszał drwiny i śmiech. Kilku z nich zaczęło głośno mówić, że wiedzą, że przyszedł tutaj, żeby zrobić zdjęcia nastolatek, które kąpały się w strojach kąpielowych, że jest pedofilem i zboczeńcem.
Nicolae nie wiedział, jak zareagować. Próbował wyjaśnić, że to nie tak, ale zanim się obejrzał, stał w wodzie po kolana otoczony przez trzynastu nastolatków. Zaczęli się do niego zbliżać. Jeden z nich wyciągnął nóż i ruszył w jego stronę. Mężczyzna czuł, że to może być jego koniec. Zwinnym ruchem wyrwał nóż z ręki chłopaka, zamachał nim kilkukrotnie, żeby odstraszyć napierający na niego tłum i uciekł, wyrzucając nóż do rzeki. Kiedy dotarł do grupy swoich przyjaciół, był w szoku. Nie mógł wydusić z siebie, co się stało. Starając się zapanować nad oddechem, powiedział tylko, że potrzebuje chwili i poszedł w drugą stronę. Niedługo później został zatrzymany przez policję. Kiedy funkcjonariusze zakuwali go w kajdanki, wyjaśnili mu, że musi pojechać z nimi. Nicolae nie stawiał oporu. Rozumiał, że wykonują swoją pracę. Wsiadając do radiowozu, zdążył jeszcze potwierdzić to, co podejrzewał. Słyszałem, że ktoś został dźgnięty, a ja pasuję do opisu.
Somebody, I hear somebody got stabbed. Uh, Can I fit the description?
Tak, w porządku.
Yes, you do. All right. Yep. So we're working through that now.
Tak, wyjaśnimy to teraz.
Did you see that fight on the river?
Czy widziałeś tę bójkę nad rzeką?
I heard about it. You heard about it?
Słyszałem o niej. Tak, widziałem, jak zbierają się tam ludzie.
Yeah, and I seen people gather around.
Okej, w porządku.
Okay. All right. And I went over to talk to see if somebody saw anything, but that's about it.
Podszedłem, żeby zobaczyć, czy ktoś coś wie, coś widział, ale to tyle. Nie tak miał wyglądać ten dzień. Jednak dla Nicolae to był dopiero początek. W pokoju przesłuchań Nicolae pozostawał spokojny. Wiedział, co chce powiedzieć i wiedział, że musi opisać funkcjonariuszce swoją wersję wydarzeń. Jednak pierwsze, o co pyta, to jego żona, Sandy. Kobieta była przy rzece razem z nim. Nie widział jej od czasu zatrzymania przez policję. Martwił się, czy wszystko z nią w porządku, czy nic jej się nie stało. Policjantka zapewniła go, że zaopiekowali się nią, a teraz była bezpieczna z przyjaciółmi. Nie musiał się niepokoić. To sprawiło, że mężczyźnie wyraźnie ulżyło. Mogli teraz przejść do faktycznego przesłuchania. Po pierwszym pytaniu Nicolae powiedział to, co było dla niego najważniejsze. Chciał, żeby policjantka miała pewność. On ją miał. Mogę powiedzieć, że to była samoobrona.
All I can say, it was a, uh, it was self-defense.
Samoobrona.
Self-defense.
Rzuciło się na mnie mnóstwo ludzi.
Uh, they came on to me.
Samoobrona. Wyciągnęli dwie bronie.
Self-defense, and they produced two weapons.
Jedną im odebrałem.
One I took from them.
To wszystko, co mogę powiedzieć.
The only thing I can tell. And they were, they hit me, and they were on top of me, and that, I don't remember anything after that.
Bili mnie, popychali. Nie pamiętam niczego, co działo się później. W dalszej części przesłuchania Nicolae opowiedział o wszystkim, co wydarzyło się nad rzeką Apple. Szukał telefonu przyjaciela, który zgubił go w czasie ich wycieczki nad rzekę. Wydawało mu się, że pływająca niedaleko grupa nastolatków patrzy na niego i śmieje się z niego, dlatego pomyślał, że być może znaleźli telefon, którego szukał. Jednak oni go zaatakowali. Wyraźnie byli pod wpływem alkoholu. Próbował z nimi rozmawiać, jednak to nie przyniosło żadnego rezultatu. Wyzywali go. Jeden z nich próbował ściągnąć mu spodnie, dwóch innych wyciągnęło noże. Grupa atakujących robiła się coraz większa, a on z każdą chwilą czuł coraz większe zagrożenie.
Bał się. Bałem się o swoje życie.
I feared for my life. I was very shocked.
Strasznie się bałem. Kiedy policjantka pokazała Nicolae zdjęcie, które ktoś zrobił mu na miejscu zdarzenia, mężczyzna sam mógł zobaczyć, jak bardzo był wtedy przerażony. Szeroko otwarte oczy, ściągnięta twarz, zaciśnięte usta. Nie było wątpliwości, że czuł wtedy ogromne napięcie. Nic dziwnego, że w końcu jeden z nastolatków zaatakował go nożem. Nie miał go, żeby mnie nastraszyć, tylko nim dźgnąć.
He was not there to scare me, he was there to harm me.
Według tego, co mówił Nicolae, ten dzień był jednym z najbardziej przerażających dni w jego życiu. Chciał tylko spędzić z przyjaciółmi miły dzień nad rzeką. Tymczasem został zaatakowany przez grupę nastolatków, którzy grozili mu nożem, właściwie bez powodu. Jednak skoro to on był ofiarą, dlaczego siedział w policyjnym pokoju przesłuchań? Okazało się, że Nicolae nieco mijał się z prawdą już od chwili, kiedy po raz pierwszy rozmawiał z policjantami, jeszcze przy rzece. Właściwie wyglądało to tak, jakby mężczyzna nie tyle kłamał, co wymyślił zupełnie alternatywną wersję wydarzeń. Wszystko, co mówili naoczni świadkowie zdarzenia, a nawet ci, z którymi przyjechał tego dnia nad rzekę, wskazywało na to, że prawda była zupełnie inna. Płynęliśmy w dół rzeki i zobaczyliśmy starszego mężczyznę zaczepiającego nastoletnich chłopaków.
And we were just going down the river, and then we saw this um, older man harassing these teenage boys.
Maddie powiedziała, żeby się odsunął, żeby od nich odszedł.
So Maddie said, "Hey, get away, get out of their faces, just move along."
A on nagle uderzył ją w twarz.
And all of a sudden he punched her in the face. She went down.
Warto wspomnieć też, że Nicolae nie tylko kreował własną wersję wydarzeń, ale też po prostu kłamał. W czasie przesłuchania, kiedy policjantka zapytała go o to, czy miał przy sobie nóż, mężczyzna odpowiedział: nie, nie, absolutnie nie.
No, no, absolutely no.
Jednak dowody wskazują na coś zupełnie innego. Dlaczego więc kłamał? Jaki miał powód? Pamiętacie, co mówił na początku swojego przesłuchania? Mogę powiedzieć, że to była samoobrona.
All I can say, it was a uh, it was self-defense. Self-defense.
Samoobrona.
A lot of people they came on to me.
Rzuciło się na mnie mnóstwo ludzi. Kiedy śledczy porównali zeznania Nicolae z zeznaniami świadków, szybko zrozumieli, że jego wersja nie trzyma się kupy. Mężczyzna kłamał. Nie wiedział jednak, że ktoś nagrał wszystko to, co stało się wtedy nad rzeką Apple. Na nagraniu widać, że to Nicolae ma w ręku nóż. Oglądając nagranie z chwili zdarzenia, policjanci nie mieli wątpliwości, kto jest winny. Wszystko, co mówił Nicolae, okazało się kłamstwem. Niemal od początku do końca próbował oszukać funkcjonariuszy, wierząc, że uda mu się przeforsować swoją wersję wydarzeń. Myślał, że to będzie jego słowo przeciwko słowu nastolatków. Tyle, że było zupełnie inaczej.
Na filmie widać, że Nicolae faktycznie jest otoczony przez grupę nastolatków. Słychać podniesione głosy i kłótnie. Pojawiają się kolejne osoby, które chcą zobaczyć, co się dzieje, rozładować ten spór. Widać wyraźnie, jak rozwścieczony mężczyzna uderza w twarz młodą kobietę. Wtedy sytuacja się zaognia. Ktoś krzyczy, ktoś go policzkuje, ktoś popycha go do wody. Powstaje chaos. Widać, że mężczyzna jest wściekły, że traci nad sobą panowanie. W jednej chwili sięga do kieszeni i wyciąga nóż. Zaczyna nim machać, dźgając każdego, kto się do niego zbliży, każdego w zasięgu jego rąk. Zeznania świadków się pokrywają. Wszyscy opowiadają o tym, jak w jednej chwili zwykła kłótnia przerodziła się w coś, czego nigdy nie będą w stanie zapomnieć. Rozwścieczony mężczyzna na oślep ciął nożem każdego, kto się do niego zbliżył. W wodzie pojawiały się ogromne plamy krwi. Wszyscy krzyczeli. Jeden z nastolatków opadł na kolana. Jego rany nie pozwalały mu się podnieść. Inny miał rany tak rozległe, że dłońmi przytrzymywał własne wnętrzności, które dosłownie wypadały z jego brzucha. Widok jak z horroru. I jeden mężczyzna, który uciekł, kiedy inny próbował ratować rannych. trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nad rzeką Apple cztery osoby zostały poważnie ranne. Jeden z nastolatków, ten z najpoważniejszymi ranami, ledwo przeżył atak nożownika. Jednak siedemnastoletni Isaac nie miał tyle szczęścia. Jego rany były zbyt rozległe. Zginął na miejscu, zanim zdążyła przyjechać pomoc. Siedemnastoletni Isaac był radosnym, pełnym pasji młodym chłopakiem. Chciał skończyć szkołę, iść na studia, chciał żyć pełnią życia. Rodzina i przyjaciele mówili, że wszędzie, gdzie się pojawiał, od razu stawało się jaśniej. Miał w sobie coś wyjątkowego. trzydziestego lipca, tak jak wszyscy inni, spędzał wolne popołudnie nad rzeką z przyjaciółmi. Kiedy zobaczył, że między mężczyzną a nastolatkiem wywiązała się jakaś sprzeczka, dołączył do nich, żeby wyjaśnić sytuację i rozładować napięcie. Nie udało mu się.
I observe, most important, I observe sharp injury to his left chest.
Zauważyłem ostre obrażenia z lewej strony klatki piersiowej, które sklasyfikowano jako rana zadana nożem.
Later, I classified this wound as a stab wound. So it was stab wound to the left chest.
Była to więc rana kłuta z lewej strony klatki piersiowej, która przebiła się w jamę klatki piersiowej.
The stab wound penetrated to his left chest cavity. Then wound kind of continues and go to the left lung.
Następnie ciągnęła się aż do lewego płuca.
He had a blood in his left, uh, left chest cavity.
Miał krew w lewej jamie klatki piersiowej, około dwieście mililitrów, około szklanki krwi.
I recovered two hundred cubic centimeters. It's approximately a glass of the blood.
W czasie procesu jako pierwsza zabrała głos matka Isaaca. Kobieta łamiącym się głosem mówiła o tym, że Isaac był synem, o którym marzyła każda matka. Kochał szkołę i muzykę. Grał na wiolonczeli i pianinie. Uwielbiał sport.
W dniu, w którym Nicolae odebrał mu życie, odebrał je także jej. Prawdziwą sprawiedliwością byłoby odzyskanie jej syna. Jednak to niemożliwe, dlatego ma nadzieję na jak najwyższy wymiar kary. Mam nadzieję, że każdego dnia będzie cierpiał tak jak ja, aż w końcu pójdzie do piekła, dodała na koniec. Tą sprawą żył cały kraj, była szeroko komentowana w mediach, ale i wśród mieszkańców. Proces odbył się po roku od tragicznych wydarzeń. Na sali sądowej pojawiło się mnóstwo osób, wiele z nich było naocznymi świadkami zdarzenia. Każdy z nich z niecierpliwością czekał na wyrok, który miał pomóc im zamknąć ten okropny rozdział, który miał oddać im sprawiedliwość. Mieszkańcy, komentatorzy, świadkowie, wszyscy mieli podobne zdanie. Cała ta sytuacja, śmierć Isaaca, to wszystko nie powinno się było wydarzyć. Nicolae miał wystarczająco dużo czasu, żeby odejść, deeskalować sytuację, pójść w swoją stronę. Jeśli to była grupa pijanych nastolatków, wdawanie się z nimi w jakąkolwiek dyskusję nie miało sensu. Był dorosły, powinien był o tym wiedzieć. I choć w chwili, w której otoczyło go trzynaście osób, miał prawo czuć się niepewnie, miał prawo poczuć się zagrożony, nie miał prawa wyciągnąć noża, nie miał prawa odebrać życia młodego człowieka. Prokuratura nie miała wątpliwości. Oskarżenie ubiegało się o wysoki wymiar kary, nawet siedemdziesiąt pięć lat więzienia, co dla Nicolae byłoby równoznaczne z dożywociem. Mężczyzna miał już ponad pięćdziesiąt lat. Obrona argumentowała, że Nicolae nie może być definiowany tylko przez wydarzenia nad rzeką Apple, że trzeba wziąć pod uwagę całe jego życie i jego jako człowieka. Nigdy nie miał problemów z prawem. Z dumą został członkiem amerykańskiego społeczeństwa. Legalnie pracował i był częścią lokalnej społeczności. To nie było zamierzone działanie, które należy zmienić. To było bezmyślne, ale nie działał z rozwagą czy złymi intencjami. Działał ze strachu, powiedział jego adwokat. Na zdjęciach i nagraniach z sali sądowej widać, że Nicolae bardzo schudł. Wygląda na zmęczonego. Okazało się, że to nie tylko kwestia nagłej zmiany i przebywania w areszcie, ale też problemów ze zdrowiem. W dwa tysiące dwudziestym roku, po rozległym zawale serca, Miu przeszedł poważną operację ratującą życie. W trudnych warunkach i pod wpływem ogromnego stresu jego serce zaczęło ponownie sprawiać mu problemy. Nicolae Miu miał przedstawionych aż sześć zarzutów. Nieumyślne zabójstwo pierwszego stopnia Schumana, narażenie na utratę życia lub zdrowia Martina, narażenie na utratę życia lub zdrowia Dante Carlsona, narażenie na utratę życia lub zdrowia Tony'ego Carlsona, narażenie na utratę życia lub zdrowia Mattisona, napaść na Maddie Cohen.
Ława przysięgłych obradowała przez około siedem godzin, jednak udało im się ustalić jednogłośny wyrok. Nicolae został uznany za winnego każdego z zarzucanych mu czynów. Został skazany na dwadzieścia lat więzienia. Tak wyrok argumentował sędzia Waterman. Na historię pana Miu składa się więcej wydarzeń niż to, co zrobił trzydziestego lipca. Sprawiedliwy wyrok bierze pod uwagę całe życie człowieka, nie tylko jego najgorsze chwile. Wyrok ogłoszono trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, dokładnie rok i jeden dzień po tragicznych wydarzeniach nad rzeką Apple. W swoim ostatnim oświadczeniu Nicolae Miu powiedział: Miałem bezpośredni udział w tak tragicznej i niewyobrażalnej śmierci w tak młodym wieku. Moja dusza cierpi, moje serce jest ciężkie. Modlę się do Boga o przebaczenie, współczucie i miłość dla wszystkich tych, których to tragiczne wydarzenie dotknęło pośrednio i bezpośrednio. Mam nadzieję, że docenicie, jak bardzo przykro jest mi z powodu tego, co się stało. W tej sprawie wciąż pozostaje jednak wiele pytań. Czy to, co mówił Nicolae, wszystkie jego słowa, to wszystko było kłamstwo? Co tak naprawdę robił w wodzie i co wydarzyło się między nim a nastolatkami? Jak doszło do kłótni i przepychanek? Dlaczego wyciągnął nóż? Jakie jest wasze zdanie? Po czyjej jesteście stronie? Czy wyrok był słuszny?